Witam serdecznie wszystkich na tradycyjnym niepodległościowym turnieju w piłce siatkowej. Po raz pierwszy spotykamy się na nowym parkiecie. Mam nadzieję, że będzie dzięki temu bezpiecznie i bardziej komfortowo się grało, także życzę przede wszystkim sportowej i fajnej zabawy, miłego dnia, owocnego turnieju, pomyślności, niech wygra najlepszy. Turniej uważam za otwarty.